Lidlowy przegląd cenowy.
Przez kraj przetacza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Porównaliśmy wartości koszyków w sklepach Lidl i Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski, opierając się na cenach 15 przykładowych produktów tych samych marek lub tożsamych marek własnych, o tych samych pojemnościach lub gramaturach. Zakupy na potrzeby porównania zrobiliśmy 22 marca 2024 roku w 10 sklepach stacjonarnych Biedronka i 10 sklepach stacjonarnych Lidl. Wnioski? Po pierwsze, w badanych Biedronkach ceny koszyka 15 przykładowych produktów na wschodzie Polski są wyższe niż na zachodzie, a różnica pomiędzy najtańszym koszykiem na zachodzie kraju i najdroższym koszykiem na wschodzie to nawet ponad 19 zł. Po drugie, w każdym z porównywanych sklepów Lidl ceny koszyka 15 przykładowych produktów są takie same, a dodatkowo niższe niż w Biedronce. Spójrzmy na koszyk zakupów z Biedronki w Gorzowie Wielkopolskim. Za 15 przykładowych produktów zapłaciliśmy tam 179 zł i 88 groszy. Porównajmy go z koszykiem zakupów z Biedronki w Radomiu. Te same zakupy kosztowały tam 199,38. To ponad 19 zł różnicy. Jak na tym tle wypada Lidl? Koszyk 15 przykładowych produktów w Lidlu ma wartość 177,58. Nie tylko w Gorzowie Wielkopolskim i Radomiu, ale we wszystkich sprawdzonych miastach. Bo w każdym sklepie Lidl ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Podsumowując, w każdym z 10 sprawdzonych przez nas sklepów Biedronki zapłaciliśmy inną kwotę za koszyk 15 przykładowych produktów. Ceny koszyka na wschodzie Polski są wyższe od cen obowiązujących na zachodzie kraju, a różnica pomiędzy najtańszym koszykiem na zachodzie kraju i najdroższym koszykiem na wschodzie to nawet ponad 19 zł. Natomiast w każdym z 10 porównywanych przez nas sklepów Lidl za koszyk 15 przykładowych produktów zapłaciliśmy tę samą kwotę, a dodatkowo nasze zakupy były tańsze niż w Biedronce. Chcesz porównać wartości koszyka w pozostałych miastach, które uwzględniliśmy w przeglądzie? Wejdź na www.lidl.pl/koszyk, gdzie znajdziesz wszystkie paragony.